To teraz okazuje się, że polskie państwo z naszymi prześwietnymi politykami ściga żołnierzy, którzy bronią polskiej granicy, którzy nas bronią. To na grzyba nam tacy politycy, którzy wsadzają do aresztu, ciągają po prokuraturach żołnierzy, którzy bronią narodu, którzy bronią państwa. To trzeba tych polityków zakuć w kajdanki i wsadzić do aresztu. Dosyć już tego. Trójka żołnierzy, która od, oddała strzały ostrzegawcze e, w kierunku granicy, na którą napierali nielegalni imigranci, a kto wie, czy to nie były na przykład po części przebrane służby białoruskie albo ruskie. No i co jak to będą wchodzić zielone ludziki? Co jak to będą żołnierze rosyjscy poprzebierani za imigrantów pod, pod, pod spodem z kałachami, a polscy żołnierze będą stali się zastanawiali, o kurde, nasz, nasze państwo nas ściga za używanie broni. Strzelać czy nie strzelać? To może w ogóle zrezygnujmy z bycia żołnierzem. Skoro tak, do czego doprowadzimy? Państwo z dykty i tektury. I teraz minister obrony Kosiniak-Kamysz mówi, że on będzie bronił honoru polskiego munduru. A potem okazuje się, że to było w marcu. I że on wiedział, to gdzie gościu byłeś przez kwartał? Teraz on będzie w czerwcu bronił polskiego munduru, kiedy to w marcu zakuli żołnierzy w kajdanki i przewieziono do aresztu chyba, czy do prokuratury. A w Siedlcach pan Bodnar drugi orzeł. Minister Sprawiedliwości powołał y, komórkę y, prokuratorską, zespół, żeby tam sprawdzał, czy żołnierze na pewno wszystko zgodnie z prawem robili na tej granicy. A się... A nie interesuj, jak broni żołnierz polskiej granicy na wojnie hybrydowej. Sam premier mówił, że to wojna hybrydowa. I oni teraz się będzie Bodnar zastanawiał, czy tam można tego nielegalne, nielegalnego imigranta można wziąć i z powrotem wkopać za granicę, czy nie. Do cholery jasnej, dosyć z tymi łbami politykami. Dosyć już tego. Pokazały się zdjęcia yy, żołnierzy z granicy, którzy pokazali magazynki zaklejone taśmą. Nie można im używać, mają oddać później po służbie tak samo zaklejone. Jakby chcieli strzelić, to to jest niemożliwe. Utrudnione. By musieli, jak kiedy trzeba, o, otworzyć magazynek, ściągnąć taśmę, założyć i dopiero wtedy strzelać. Puknijcie się w łby tam. Dość już tych polityków, co nam państwo z dykty i tektury organizują. Albo zgramy na poważnie, albo won.
Już nie ma w sumie dla was szansy, jeżeli chodzi o mnie. Mam was serdecznie dosyć. Bo my jako naród żeśmy się rozwinęli, żeśmy poszli przez te trzydzieści pięć lat do przodu. A wy żeście zostali gdzieś w P R L-u, tylko liczycie, że jakaś tam Unia albo ktoś mądrzejszy i starszy przyjedzie i wam powie, jak ma być, bo sami nie umiecie nic zrobić, zorganizować. Jak nie umiecie, to won z tego ministerstwa jednego czy drugiego. Dosyć tego, żeby polski mundur szargać, żeby polscy żołnierze sobie sami musieli, musieli kupować osprzęt na granicę, żeby bronić Polski, żeby bronić polskich granic. Dosyć już tego. Won! Won z polityki, jak się nie potraficie zorganizować i nie potraficie rządzić. I jeszcze Tomasz Lis, on teraz mówi, czyja to wina, bo się naród oburzył, czyja wina prokuratora, którego, to, to prokurator Ziobry jest, się okazuje, prokurator Ziobry. A PiS mówi, jakim tam wyty, wytykają afery, to o, to sędziowie Tuska usłużni. Dosyć już tego. Neosędziowie, sędziowie, ten uznaje K R S, ten prokuratora krajowego nie uznaje, ten coś tam innego. Dosyć już tego państwa z dykty i tektury. Won z polityki. Nie chcemy was już. Chcemy normalnego, sprawnego państwa, godnego Polski i Polaków.